No nie wytrzymam! Też się wkurza, że twoja furka tak szybko się brudzi? Bo mnie okropnie, ale znalazłem na to sposób. Już ci mówię, ale nikomu nie mów, bo to jest game changer. Jest to Sapphire od Autograph Detailing, czyli aktualnie jeden z najlepszych quick detailerów na rynku z ceramiką. A teraz przetestujmy go w miejscu, gdzie mam najmniejszą hydrofobowość, czyli na tyle auta. A teraz przeniesiemy się na myjkę. Teraz zobaczcie, jak wygląda efekt na aucie bez naszego szafiru. Generalnie jest tafla wody, nie ma żadnej tutaj kropelki, jest po prostu płasko i takiego właśnie efektu chcieć nie chcemy mieć. <laughs> Teraz sobie umyjmy i zobaczmy, jaki efekt będzie po naszym Saphirze. Teraz sobie dotrzemy po prostu tył do sucha, do połówki sobie dotrzemy i też jakby do połówki sobie to nałożymy. Teraz sobie delikatnie psikamy na mikrofibrę, oczywiście nie za dużo, żeby później ciężko nam się tego nie ścierało. I aplikujemy, chodź tutaj przybliż, jakie się zrobiło ziarno na lakierze, złoto. Teraz docieramy drugą stroną mikrofibry i teraz zobaczmy na efekt hydrofobowy. Teraz chwila prawdy. Ale jest magia, zobaczcie, ta połówka nie była robiona, a ta połówka była. Jest przepaść. Jest idealnie, moim zdaniem jest idealnie, po prostu widać. I słuchajcie, i taki efekt utrzyma Wam się od dwóch do trzech miesięcy. Dla mnie baja. Podsumowując krótko, zwięźle, lepszego kozaka na rynku nie wiedziałem, polecam Wam go bardzo serdecznie. Sapphire Autograph Detailing. Obserwujcie po więcej.